Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie po krówki i po yy, i w sumie to jeszcze sobie rozsiejemy nawóz. Pryskał chyba nie będę, no bo nie ma po co. Opryskamy sobie później. No ale może na początku sobie polecimy po świnki. Jak widzicie, tak wymieniłem tłumnik. Yy, no i teraz powinien, powinna ta sześćdziesiątka chodzić lepiej. Wydałem na to trochę pieniążków, ale yy, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pobiliśmy rekord. Ponad trzydzieści jeden tysięcy wyszło za samo drzewo, a już ten las ja wykarczowałem i już pewnie będzie go można orać. Tylko nie wiem, kiedy go zaorzę, bo no nie wiem, kiedy go rozorze, prawdopodobnie po żniwach. Dobra, lecimy sobie po... O! A nie, przejadę. Nie. Dobra, daję mu gazu, tylko wiecie co? Troszkę podciszymy dźwięki, bo strasznie dudni. I może bardziej go... Czekajcie, niech on sobie jedzie. A ja tak, tu... Mhm. A nie, to dobrze jest, dobra. Co możemy lecieć? Myślę, że tędy. O, jak widzicie, na łączce już jest pierwszy, pierwsze kły trawy już są. O, tutaj też, jak widzicie, to już słonecznik jest dojrzały, rzepaczek też. A my żeśmy go trochę później zasiali, to jak widzicie, już kukurydza jest też gotowa. Ale to każdy jak kto zasiecze, tędy było w prawo. Tniemy sobie prosto. Ja już tą mapę znam na pamięć. Prawie. No ale tniemy sobie ile czterdzieści jeden leci. To i tak szybko, jak czterdzieści żeśmy dwa lecieli. <clears throat> No ale szybciutko już sobie załadujemy te dwie krówki. I myślę, że nam to będzie wystarczyło jak na razie. Ale i tak mamy duże salto na koncie, na koncie, to chciałbym sobie kupić jakieś pole w dzisiejszym odcineczku, tylko jeszcze nie wiem jakie. Dobra, stąd sobie weźmiemy. Cyk. Nie świnie, nie owce, tylko krówkę. Chyba sobie weźmiemy całą brązową. Chyba dwie sobie weźmiemy brązowe i dobra. Potwierdź. I pięć tysięcy poszło. Ale za to mamy dwie krówki. Zamkniemy im tutaj z tyłu. Cyk. No i dobra, lecimy sobie z nimi.
Miniaturkę se teraz cykniemy z tymi krówkami, bo będzie fajna i rura do przodu. Lecimy sobie teraz rozsiać jeszcze nawóz na wszystkie trzy pola. A jeszcze później, jak już będzie kolejny wzrost tej i tych wszystkich plonów, które zasiałem, to sobie jeszcze opryskam je też i nawozem, i przeciwko chwastom. czterdzieści trzy aż wyciągnął, ale patrzcie, od czterdziestki chodzi tak na dużych obrotach strasznie. Od czterdziestki trójki to ma takie już takie ciche. Cyk w lewo i lecimy już na gospę. Ta mapa jest dużo mniejsza od tej, co jest na drugiej serii, no ale wiecie. I tak szczerze, lepiej mi się gra na tu, na tych maszynkach i na tej mapie, niż na tamtej serii, no bo tam to mam takie dosyć duże te maszyny i tam nie ma miejsca gdzie się wymanewrować, ale myślę, że tamta seria też wam się podoba. I oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę, czyli lajka, subika i jakiegoś komentarza. Napiszcie komentarz krówki albo krowy, ja wam przypnę serduszko. Ojej, ojej, ale nas zarzuciło z nimi. Dobra, ale tak lecę je odstawić tam, gdzie one będą i myślę, że się zajmiemy jeszcze y, porządkami. Ten, jakimi porządkami? Obrządkami, Boziu. Się pomyliłem, tylko tak gdzieś się tutaj dawało, chyba, chyba tam, wiecie, gdzieś. Weźmiemy sobie teraz F jeden. Gdzieś tutaj teraz pocofamy. Bo nie wiem, gdzie jej się tutaj dawało. O, jest cyk, rozłożymy. Nie, i otworzymy. Albo nie, czekajcie, nie będziemy sobie otwierać drzwi. I teraz R. Potwierdź, mamy już dwie krówki na miejscu. I one się w ile się będą rozmnażać, a na razie mi nie pokazuje. No i tak, lecę sobie to odstawić. I może najpierw sobie, sobie się zajmę nawozami, wiecie. Yy, będzie lepiej, a później dopiero na samym końcu obrządkami. No bo tak, nie mamy już kukurydzy, a świnie potrzebują już tych świń, mamy dwanaście, zobaczcie, jest sto procent, ale patrzcie, mam wszystko na pomarańczowo. I teraz myślę, że mm, zrobiłbym sobie jednego kursa ze zwierzętami, czy też ze świniami, to by mi doszły trzy tysiące, ale nie będę go robił. Yy, no bo po co, wolę mieć ich więcej. Yy, no i tak, teraz będziemy mieli dużo więcej wszystkiego. Yy, no dlatego też, oj, wycofnę tutaj z tym. Trudno z tą przyczepą strasznie wycofać. No ale dobra, może jakoś mi się uda. Cyk, dobra, niech stoi. I teraz trzecie ją sobie przepchnę. No, dobra, cyk, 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 cyk. Jest tam już wepchnięta. Teraz biorę i lecę po... Po co? Po...
Szybciutko otworzę sobie tutaj i tak. Zobaczę, ile mają gnojówki świnie, nie krowy, tylko tak, tylko świnie. Mają dwa tysiące osiemset, nie, dwa tysiące pięćset. To jeszcze nie wylejemy na łąki, może później, bo na razie to wolałbym sobie zatankować całą beczkę i na tamtą łąkę pojechać, bo tam na pewno będzie cała. A, jeszcze nam zostało pięćdziesiąt procent nawozu, więc może sobie dopełnię, jak już jestem tu. Opuścimy sobie. Cyk, dobra. Mamy czterysta i lecę sobie rozrzucać nawóz. No i dobra. Lecimy. Nawet ładnie ten, ta sześćdziesiąteczka wygląda z tym rozsiewaczem. Yy, no i tak, czekajcie. Teraz czekajcie, zagaszę go i zobaczę, ile już to jest nawiezienie, pięćdziesiąt procent. No, malutko, no bo tutaj nie był rozrzu-, rozrzucany gnój ani nic. No ale myślę, że to już nie będę nic nawoził, no bo patrzcie, jak to już to urosło. I na tamte pola tak samo już chyba ich nie zdążę opryskać. Nie wiem, po ile jechać rządków, po trzy? Tak. To trzy będę zostawiał, będę jechał pomiędzy. To już będę wjecha-, wiedział, jak jeździć. trzy i trzy to jest sześć, plus dwa to jest osiem. Czyli teraz osiem rządków muszę odjechać. Czyli myślę, że gdzieś już tutaj muszę skręcać. No, gdzieś około i takie trzy rządki to będzie tyle. No i dobra, pięknie tutaj wysiejemy ten nawozik, żebym już sobie miał jakieś fajne nawiezienie tego pola. Cyk. Jeszcze kawałek, jeszcze dobra i dopiero tutaj. Tak mi się bardziej lepiej patrzy na to, jak ja mam tutaj jeździć, bo tak od środka ten siał tak na oślep, cyk. No i dobra, jeszcze tylko wrócimy, już mamy to pole rozsiane. No ale ja tam się nawet cieszę i to nawet bardzo, no bo wiecie co, ma-, będziemy mieli większe plony. Największe plony to bym chciał mieć z tej kukurydzy. No bo wiecie co, ja tej kukurydzy już nie mam, a rzepaku i tej reszty to mam. No ale dobra. Daję mu gazu. Cyk. I dobra, już gaszę. I teraz daję ogień na tłoki i tędy może przelecimy do tej kukurydzy. Bo tutaj też o, pomiędzy ta sześćdziesiątka nam wejdzie. Tutaj o, jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj obok.
Myślę, że ładnie to wygląda. Jeszcze jak to przeoram, to będzie to zarąbiście wyglądało. To będzie tak, to będziemy mieli takie większe pole dosyć, nie? A, przeczekajcie, podniosę go sobie. Nawet takie duże pole będziemy mieli teraz. Bo już będziemy sobie na tym polu mieli ile? No, pięćdziesiąt sześć arów, czyli to jest prawie pół hektara. Wtedy to już mamy takie potężne pole. Tylko też stracę trochę nawozu, bo na tą orańkę pewnie tak muszę posypać nawozu. Yy. No, żeby było. Później znowu. I ja na tym polu w sumie cały czas będę chciał sobie siać, sadzić kukurydzę. Tylko jak je powiększymy, no to chyba na całym se zasadzę, nie? Dobra, myślę, że już nie będziemy więcej siali tego nawozu, tylko już wystarczy. No i dobra. No i dobra, jeszcze tylko na to sobie sypnę. I git. Ok, teraz lecimy tutaj na buraczki. Czekajcie, one, czy one już nie są? Nie, one jeszcze rosną, dobra. Bo już się bałem, że one są gotowe do zbioru. Mm. Ale tutaj to powinno iść szybciutko. No i dobra, idzie pięknie, się sieje. A wiecie, że jak opuszczam, to jest mniejszy dystans pewnie tego rzucania. Dobra, nie? Ale i tak jest dobrze, no bo patrzcie, sieje się pięknie. Ja i tak tych buraków nie chcę dużo, ale no im więcej, tym więcej hajsu. Tylko przejdzie chwilę, jak tutaj sobie wejdę i przejdę sobie tu, to cukier jest po trzy koła. No to jakbym tak gdzieś miał go z pięć ton, pięć razy trzy to jest piętnaście, to bym miał, jakbym miał pięć ton, to bym miał piętnaście tysięcy. Ale tutaj, nie, tutaj będzie moim zdaniem więcej niż pięć ton, bo patrzcie, ile tutaj tego jest. Ja bym to długo zbierał takim dużym kombajnem, nie? A co dopiero takim malutkim i to jeszcze zapinanym pod ciągnik. Tutaj to zajdzie długo. Ale króciutki, szybciutki odcineczek. Cyk. No i już o ostatni przejazd. Pewnie też pójdzie nam pięćdziesiąt procent tego. Zgadnę. Jeszcze tu, jeszcze czekajcie. Jeszcze sobie tylko tą końcóweczkę sobie dorobimy. To zakręciki. I cyk. No i dobra. Równiutkie pięćdziesiąt procent. Jeszcze to musiałem dołożyć, no ale dobra. Lecimy sobie na gospę. Szybciutko.
Yy, no i co? Odczepimy sobie rozsiewacz. I myślę, że zaczniemy obrządki u krówek. No ja bym tak zrobił. Tylko wiecie co? Może sobie podjadę pod tura już teraz. Bo szybciej będzie. U, pięknie, teraz skręt. A jak widzicie, też mi wymienił ten mój koleżka yy, w kołach przednie koła, nie? Jeszcze. No i dobra, ej, my żeśmy chyba jeszcze w tej serii nie używali bronów, wiecie o tym? A J G i teraz nie przyłącz, tylko tak. Żeby tam jakoś wjechać ładnie, o. Dobra, już tam sobie jakoś tam wrzucę, przecież jego to ręcznie można, nie? Tylko, ej, chociaż z nim mogłem, a wiecie dlaczego? Będziemy mieli lepsze obciążenie. Jednak go wezmę i przyczepię do ciągnika. <clears throat> Nie, bo będziemy mieli lepsze dociążenie. I tak, biorę sobie tą jedną z góry, bo na to pójdzie nam na pewno. No i dobra. Cyk, do góry. I ją wieziemy sobie tam pod koniec, jak pamiętam. I jeszcze jedną belę słomy będę musiał wyciągnąć. O kurde. O, tutaj chyba pamiętam, że ją sobie wieziemy. Dobra, jest, poszła. Do krówek i zobaczymy teraz. No cztery to jest połowa, czyli jeszcze może jedną jakbyśmy wzięli. To by już było full. Czyli bierzemy tą drugą, co jest tam na górze. Cyku. Troszkę nas przechyliło, nawet jak ten rozsiewacz mamy. Do przodu, gdzie on jedzie? Ojej, troszkę mamy takie wielkie dociążenie jak na tą sześćdziesiątkę. Cyk, u. A co się na nie chce pójść? A, bo tylko tysiąc litrów zostało, bo tutaj siódemka wchodzi, a to nie wiem, czy jej sobie nie wepchniemy tutaj tak kawałkiem, dobra. I jeszcze sobie weźmiemy jedną belę słomy. Ale to już bym musiał odjechać tym. I tak chyba zrobię. Nie, i szybciutko sobie weźmiemy. No jeszcze, jeszcze obrządki ogarnę. Cyk.
Czekajcie, teraz może tak. Nie, jeszcze ją tam jakoś wpychnął. Kurczę, kurczę. O, jak pięknie, czekajcie, cyk. Zamkniemy już sobie, dobra. A co to jest, że... Co jest? O, dobra. I jak tam mamy u tych krówek? Jeszcze trawa. To jest dwadzieścia pięć procent, a siano to jest siedemdziesiąt pięć procent. T M R to jest sto, a czyli zamiast to wszystkiego bym mógł T M R tylko robić. Ale dobra, jeszcze woda, właśnie. Woda jest jeszcze naj-, druga najważniejsza. Tego już sobie odstawię. Cyk, gasimy. Biorę sobie jeszcze jego. Tylko tak, tył odczepiam. Tutaj ja sobie go tam wpychnę. I podpinam sobie beczułkę. I oczywiście, jak wiecie, wymieniłem sobie jeszcze jedną belę słomy u świń. No ale woda i... Dobra, dobra, żeby mi jeszcze dla krów zostało. Bo byłem ostatnio na tym, na... Nad... Czekajcie, gdzie to się wylewa? Tutaj pewnie. Dobra, jest i. Pójdzie wszystko. Poszło co do setna, no ale dobra. Teraz to może tutaj zostawię ten ciągnik z tą wodą i pojadę sobie po odcinku. No ale co? Widzimy się już chyba w kolejnym odcinku na żniwach. No bo sianokosy jeszcze chyba nie za bardzo. No ale co? Ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć!